Jesteśmy w Gdyni, tym razem na ulicy Reja, gdzie znajduje się Ośrodek Profilaktyki i Terapii Uzależnień Reja dwa A.
Katarzyna Wiśniewska, jestem lekarzem i specjalistą w dziedzinie psychoterapii uzależnień. Pracuję w Ośrodku Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Gdyni, w którym pełnię od piętnastu lat funkcję dyrektora. W siedzibie ośrodka przy ulicy Reja działają dwie placówki ambulatoryjne, poradnia terapii uzależnienia od alkoholu i współuzależnienia oraz dzienny oddział terapii uzależnienia od alkoholu. W siedzibie ośrodka przy ulicy Reja dwa A funkcjonują dwie placówki ambulatoryjne, poradnia leczenia uzależnienia od alkoholu i współuzależnienia oraz dzienny oddział terapii uzależnienia od alkoholu. W poradni oferujemy cztery programy. Jeden skierowany do osób uzależnionych od alkoholu, nacelowany na pełną abstynencję, program ograniczania picia dla osób, które chcą ograniczyć swoje picie, program dla osób bliskich, osób uzależnionych oraz program dla osób, które dorastały w rodzinach z problemem uzależnienia od alkoholu. Trzy z tych programów, oprócz programu ograniczania picia, trwają około dwóch lat. Przyjmujemy do nich osoby powyżej osiemnastego roku życia oraz wszystkie one mają zarówno etap podstawowy, jak i pogłębiony oraz obejmują terapię indywidualną i grupową. Ponadto mamy dodatkową ofertę terapeutyczną, którą finansuje w całości Urząd Miasta Gdyni, czyli maratony terapeutyczne. Odbywają się w weekendy, trwają piętnaście godzin i na przykład obejmują prace warsztatowe związane z umiejętnościami interpersonalnymi, społecznymi. Program ograniczania picia skierowany jest do osób zaniepokojonych ilością i czy częstością wypijanego alkoholu i którzy chcieliby podjąć kroki ku ograniczeniu swojego picia. Program jest przeznaczony dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Dzienny oddział terapii uzależnienia od alkoholu trwa osiem tygodni, od poniedziałku do piątku i obejmuje codziennie sześć godzin zorganizowanej pracy terapeutycznej, zarówno grupowej w przeważającej mierze, jak i indywidualnej.
Pamiętaj, nie jesteś odpowiedzialny za swoją chorobę, ale jesteś odpowiedzialny za swoje zdrowienie.